Muszę stwierdzić, że Forum dla Wolności i Rozwoju jest inicjatywą absolutnie oryginalną, absolutnie autorską, dość zróżnicowanego środowiska, mianowicie kół gospodarczych, środowisk prawniczych, pewnych środowisk akademickich, ale także przedstawicieli różnych organizacji społeczeństwa obywatelskiego. Po części dołączają także do nas politycy różnych opcji, którzy postrzegają to jako rozwiązanie ciekawe. Dlaczego tak jest, że jest to pomysł absolutnie autorski? No, zdajemy sobie sprawę, że no, praktycznie każde większe miasto w Polsce i w ogóle w pierwszym świecie, a więc no, powiedzmy sobie od San Francisco przez Europę do Szanghaju, ma ambicje stworzenia forum ekonomicznego. Rzeczywiście to się zawsze udaje. Chyląc głowę przed takimi inicjatywami, musimy zdać sobie sprawę, że one się bardzo różnią od forum ekonomicznego, od forum prawnego. Dlaczego? W forum ekonomicznym, no z reguły, jeśli ono ma charakter międzynarodowy, no to niezależnie z jakiego kraju tam są przedstawiciele i o jakim doświadczeniu ekonomicznym to są osoby, no to dysponują tym samym językiem i tym samym aparatem pojęciowym, prawda? Jest to kwestia podaży i popytu chociażby, czy kwestia wpływania na stopę procentową tego czy innego banku centralnego, to są powszechnie uznane mechanizmy, prawda? Więc tu się bardzo łatwo jest porozumieć. I mniej więcej każdy adept, szczególnie makroekonomii, wie, w czym rzecz. Natomiast bardzo trudno jest znaleźć międzynarodowe forum prawne. Dlaczego tak jest? Bo my nie dysponujemy tym wspólnym językiem, wspólnych kategorii i wspólnym aparatem pojęciowym, prawda? Jest takie forum, powiedzmy, Międzynarodowe Forum Praw Człowieka w Oslo, prawda? No ale ochrona praw człowieka, podobnie jak prawo międzynarodowe publiczne czy prawo międzynarodowe prywatne, to jest problematyka stricte międzynarodowa. Pewne procedury dochodzenia praw człowieka, ochrony praw człowieka w wymiarze międzynarodowym, one no, funkcjonują od bardzo dawna, wynikają z prawa traktatowego. Natomiast Poszczególne systemy prawa, także chociażby w Unii Europejskiej, no ale w ogóle w Stanach Zjednoczonych, czy nawet w Wielkiej Brytanii, one od siebie bardzo istotnie nadal się różnią, prawda? I teraz znaleźć wspólny język prawników, którzy nie są, powiedzmy, profesorami prawa z tej samej dziedziny, to jest duża, duża sztuka. Natomiast to, co my chcemy zrobić, co jest istotą tego zamysłu koncepcyjnego, to jest to, żeby porównać rozwiązania prawne, jakie istnieją w Europie Środkowo-Wschodniej, prawda, zarówno w tych państwach, które należą do Unii Europejskiej, jak i są poza, jakie rozwiązania tam po prostu dobrze funkcjonują, zważywszy na to, co łączy nasze kraje razem, prawda? No ta gospodarka nakazowa, prawda, ten dość mało dynamiczny, mało wolnościowy system prawa we wszystkich tych państwach, od Estonii po Kosowo, od Słowenii po Gruzję. Teraz my traktujemy tą inicjatywę jako typowo obywatelską inicjatywę. To nie jest inicjatywa polityków, to nie jest inicjatywa dyplomatów, to jest po prostu inicjatywa, jak mówiłem, środowisk biznesu, środowisk prawniczych, różnych organizacji społeczeństwa obywatelskiego, które zastanawiają się, jak ulepszyć prawo obowiązujące w poszczególnych państwach, które to ulepszenia otworzą nowe możliwości dynamicznego czy bardziej dynamicznego rozwoju gospodarczego. Oczywiście pojawiło się bardzo dużo trudności. Zdaliśmy sobie sprawę, że najpierw trzeba to zrobić w oparciu o polskie środowiska biznesowe, polskie środowiska prawnicze i doprosić tych zainteresowanych z państw regionu, którzy będą chcieli podzielić się swoimi doświadczeniami, bardzo różnymi. Natomiast chcemy, żeby ten kongres miał charakter no przede wszystkim wydarzenia polskiego z możliwością porównania niektórych rozwiązań, które będziemy proponować, z tym, co się dzieje w państwach o podobnej historii rozwoju gospodarczego w ciągu tych dwudziestu kilku lat. I cały zamysł polega na tym, że znów wrócę do tych porównań z kongresami ekonomicznymi, że naszą fundamentalną ambicją jest to, Aby ten kongres nie skończył się spotkaniem i dyskusją, czyli nie przybrał, powiedzmy sobie, takiej formy, no powiedzmy, rozszerzonej konferencji środowiskowej, akademickiej czy zawodowej, prawda, czyli prawników zajmujących się, powiedzmy sobie, prawem gospodarczym czy prawem handlowym, czy spotkaniem, no powiedzmy, profesorów, którzy też robią konferencję na temat prawa zamówień publicznych. Tylko rzecz sprowadza się do tego, żeby z tej dyskusji w każdym z tych 19 paneli powstały to, co prawnicy nazywają postulatami zmiany prawa, czyli postulatami de lege ferenda. Chodzi o to, żeby skatalogować te uznane przez środowisko, zarówno biznesu, jak i środowiska prawnicze, prawda, żeby te postulaty, które wydają się najbardziej istotne, najbardziej fundamentalne do dynamiki, do zdynamizowania procesów gospodarczych, żeby te postulaty zebrać, sformułować, to robimy i przedstawić władzy publicznej. W tym przypadku prezydentowi Rzeczypospolitej, który, no jak wiemy, konstytucyjnie dysponuje prawem inicjatywy ustawodawczej. Czyli chodzi o to, żeby po sobie pozostawić trwały ślad, który będzie punktem odniesienia do dalszej dyskusji, już daj Boże politycznej, a nie tej biznesowej czy prawniczej. Bez wątpienia punktem absolutnie kulminacyjnym i rozwiązaniem nowatorskim, pochlebiamy sobie, będzie coś na kształt okrągłego stołu prezydenta z tymi osobami, prawnikami prowadzącymi poszczególne dyskusje panelowe, kiedy to ci prawnicy przedstawią prezydentowi no właśnie postulaty zmiany prawa w kwestiach, którymi się zajmują, w kwestiach, w których prowadzą dyskusje środowiskowe. I oczywiście mówimy o osobach, które spędziły przytłaczającą część życia zawodowego jako prawnicy, no właśnie specjalizując się w poszczególnych kwestiach. Rzeczywiście ten proces badawczy trwał dość długo, sprowadzał się do przygotowania ankiet, które posiadały, no, wymagały, wypełnienie takiej ankiety wymagało kilkudziesięciu odpowiedzi na kilkadziesiąt pytań dotyczących systemu prawa poszczególnych państw i sformułowania też no, najbardziej istotnych kwestii, które wymagały zgodnie z wiedzą i głębokim przekonaniem tych prawników, praktyków zmiany.
No i później rzecz sprowadza się do porównania tych propozycji zmian w poszczególnych krajach, ale przede wszystkim chodzi o to, żeby sformułować takie postulaty pod adresem polskiego systemu prawa. Ja myślę, że tak, to co będzie efektem naszych prac, ja bym wolał nazwać raportem, chociażby raportem katowickim ze względu na miejsce tego, gdzie te dokumenty powstaną, prawda? Natomiast kodeksem wolałbym tego nie nazywać z bardzo prostej przyczyny, że mimo wszystko będzie to zbiór postulatów zmiany poszczególnych regulacji prawnych, ale niekoniecznie z tej samej dziedziny, prawda? No bo z jednej strony mamy kwestię innowacyjności, zamówień publicznych, partnerstwa publiczno-prywatnego czy arbitrażu. No, nawet przy dużej wyobraźni prawniczej trudno byłoby to merytorycznie nazwać kodeksem. Dlatego ja bym wolał mówić o raporcie i stąd ta nazwa. Czego należy się spodziewać w takim raporcie? Postulatów, które w najgłębszym przekonaniu uczestników tych dyskusji panelowych powinny prowadzić do udrożnienia procesów gospodarczych. To na pewno. Zdajemy sobie sprawę, że no, prawo może być gorsetem, przez który trudno przebić się inicjatywom gospodarczym i prawo może być stymulatorem dynamicznego rozwoju, prawda? Więc mamy tutaj, należy oczekiwać postulatów dotyczących prawa podatkowego, ale tak zwanego materialnego prawa podatkowego, no więc dotyczący substancji, prawda, jakie podatki w jakim wymiarze należałoby w tym momencie rozwoju gospodarczego płacić, a z jakich zrezygnować, prawda? Bardzo ważna rzecz i no tu nie wiedzie nam się wyraźnie, to kwestia tak zwanej ordynacji podatkowej, prawda, a więc trybu postępowań podatkowych w sytuacjach spornych między podatnikiem a urzędem skarbowym. Kwestia, powiedzmy, opodatkowania rodzimego biznesu, bardzo kontrowersyjne rzeczy, wobec tego biznesu, prawda, korporacji międzynarodowych. To jest tym, czym żyją te środowiska. Dalsza kwestia chociażby No powiedzmy arbitrażu. Kwestia taka, na ile arbitraż, a więc sądy polubowne mogą odciążyć sądy powszechne, prawda, w sprawach gospodarczych, w sprawach cywilnych, prawda, kiedy zdajemy sobie sprawę z tego, że te sądy powszechne nie funkcjonują tak sprawnie, jakby strony sobie tego życzyły. Tam też mamy szereg ciekawych postulatów. Myślę, że oczy opinii publicznej, także i środowisk biznesowych, ale także pewne oczekiwania polityczne, nie mówiąc już o praktyce tego, co nazywamy obrotem prawnym, prawda? No tu oczy zwrócone są bezwzględnie na prawo zamówień publicznych. To jest materia prawna bardzo często nowelizowana, która ma ogromny wpływ na procesy gospodarcze. To jest ten styk państwa i biznesu, prawda? Styk niezwykle, niezwykle wrażliwy, który no, jest regulowany poprzez władzę państwową w sposób daleki od doskonałego. I to są problemy nie tylko polskie, prawda? No niemniej jednak uważam, że to są rzeczy bardzo ważne. Druga rzecz, no kwestia arbitrażu. Na ile my nie mamy takiej kultury, powiedzmy jak w Stanach Zjednoczonych, kultury porozumiewania się poza postępowaniem sądowym, prawda? Może wzajemnego zaufania nam trochę stronom brakuje, ale faktycznie nie ma żadnych przesłanek, które by wskazywały, że powiedzmy poza kwestią alimentów, to w sprawach cywilnych, w sprawach gospodarczych, w każdej sprawie można by zwrócić się do sądu polubownego, a nie do sądu powszechnego, prawda? Z całą pewnością mogę powiedzieć, że z tego raportu katowickiego, od raportu katowickiego należy oczekiwać daleko posuniętej precyzji postulowanych rozwiązań prawnych. Dlatego, że to, co będziemy postulować, ma dwa wymiary. Prawda? Nazwanie, zdiagnozowanie problemu i wskazanie niejako tej prawnej terapii, a więc jakie rozwiązania trzeba przyjąć. I to jest coś, co może no mniej więcej zrozumieć obywatel, który tymi sprawami się interesuje i co może przedstawiciel biznesu zrozumieć, czy także polityk. A druga strona tego, i tego trudno będzie przedstawić opinii publicznej, ale my tą pracę wykonamy, to jest ta praca, która się nazywa tym dziełem legislacyjnym, bo to znaczy, że wskażemy precyzyjnie, jeśli na przykład zmieniamy dane postanowienia prawa, zapisy w poszczególnych ustawach, to każdy prawnik wie, że nie wystarczy zmienić jeden przepis i zastąpić go następnym, tylko taka zmiana automatycznie powoduje nowelizację kilkunastu innych postanowień prawa z różnych aktów prawnych, różnego rzędu aktów prawnych, prawda? A jednych zmianę, a eliminację też innych, prawda? To nie jest kwestia, powiedzmy sobie, takiej dyskusji towarzyskiej, kiedy mówimy, ja bym to zmienił i to zmienił, bo tak oczywiście może powiedzieć zatroskany obywatel, prawda? Natomiast prawnik tak nie może postawić sprawy. On musi precyzyjnie wskazać, które postanowienia prawa, jeśli zdecydujemy się na taką nowelizację, powinny też zostać znowelizowane, z reguły kilkanaście innych, po to dlatego, po prostu dlatego, żeby system prawa jako całość pozostał spójnym i niesprzecznym. To jest bardzo trudne rozwiązanie i to jest ogromna odpowiedzialność po stronie tych, którzy w tą debatę się zaangażują. Ale jednocześnie to nie jest koncert życzeń, prawda? Tylko to jest coś, za co musimy wziąć jako prawnicy odpowiedzialność. Oczywiście powstaje pytanie, dlaczego Katowice, a nie gdzie indziej. To nie jest wybór przypadkowy, to jest wybór starannie przemyślany, dlatego że prace zmierzające do zorganizowania tego forum trwają już praktycznie 2 lata, od tej oryginalnej koncepcji nawet więcej niż 2 lata. No i jest rzeczą oczywistą, że konsultowaliśmy władze różnych polskich miast i to oczywiście dużych miast. No ale w Katowicach spotkaliśmy się z atmosferą zrozumienia, życzliwości, no najpierw zaciekawienia, to zupełnie zrozumiałe, ale jesteśmy sobie w stanie to zracjonalizować. No to jest miasto, które budując Międzynarodowe Centrum Kongresowe, oddając je do użytku w marcu tego roku, no, przyjęło taką formułę istnienia, prawda, w wymiarze i ogólnopolskim, i międzynarodowym, prawda, stawiania na kongresy nie tylko krajowe, ale międzynarodowe. No, z drugiej strony, no, jest to region jako taki jest ogromnym ośrodkiem gospodarczym, prawda, z nasyceniem nieprawdopodobnym jak na stosunki polskie, nasyceniem podmiotami gospodarczymi, żywo zainteresowanymi tą problematyką, prawda. No i jakby to powiedzieć, no w tej kwestii nie ma, po 2 latach mogę powiedzieć, nie ma żadnej wątpliwości. Tu wszystkie drogi w sposób naturalny, prawda, i te merytoryczne, i te dotyczące infrastruktury, i klimatu wokół tego wydarzenia, i zainteresowania tym wydarzeniem, no wszystkie drogi prowadziły naturalnie do Katowic. Ja jestem prawnikiem wychowanym na klasykach myśli politycznej i prawnej i moim mentorem sprzed wieków jest Karol Monteskiusz, który pisał o systemie prawa w kategoriach ducha praw. On mówił, że prawo obowiązujące musi być związane z doświadczeniem historycznym, z tradycją, z kulturą, ze strukturą społeczną danego społeczeństwa, bo inaczej po prostu ono nie będzie obowiązywać w sposób, jaki powinno, jak się tego spodziewamy. W związku z tym, o ile implanty są świetne w stomatologii, ponad wszelką wątpliwość, to jeśli chodzi o system prawa, jest to rzecz bardzo, bardzo ryzykowna. Oczywiście każdy prawnik jest pełen, prawnik z naszej części Europy, powiedzmy Europy Środkowej, ma wszelkie powody, by być pod wielkim wrażeniem funkcjonowania systemu prawa w Wielkiej Brytanii czy w Stanach Zjednoczonych. Ale każdy student prawa wie z drugiej strony, że właśnie gdy idzie o prawo obowiązujące, o tradycję prawną, to kanał La Manche jest dużo szerszy od Atlantyku. My mamy system, prawda, statutowy, kiedy relacjami prawnymi rządzi ustawa, a tam tradycja jest inna, prawo zwyczajowe, prawda, to tworzone przez sędziów. Ja bym bardzo chciał, żebyśmy mogli mieć, powiedzmy, prawo partnerstwa publiczno-prywatnego takie znakomite, jak funkcjonuje w Wielkiej Brytanii, prawda? Tylko musimy wiedzieć, że tam biznes z władzą publiczną Współpracuje świetnie, jak na nasze stosunki, absolutnie świetnie, od połowy XVII wieku, od Kompanii Wschodnioindyjskiej, prawda? To są zupełnie inne doświadczenia. I te rozwiązania, które tam świetnie funkcjonują, wcale nie znaczy, że u nas te, które dobrze, że funkcjonujące nad Tamizą, świetnie będą funkcjonować u nas nad Wisłą, bo my mamy zupełnie, zupełnie inne doświadczenia współpracy biznesu z władzą publiczną. Kiedy pojawia się nowelizacja prawna, no to doskonale wiemy, że wchodzi nowa regulacja do życia gospodarczego, w tym także oczywiście życia społecznego, i my do końca nie wiemy, na tym urok ekonomii polega, prawda? I każdej nauki społecznej polega, że my nie wiemy, jakie będą tego rezultaty. Gdyby tak było, to ekonomia byłaby czym? Matematyką, wszystko byśmy przewidzieli, nie mielibyśmy kryzysów ekonomicznych, nie byłoby tyle szkół ekonomicznych i tak dalej, i tak dalej. Tu element tajemniczości, to od czasu oświecenia, prawda, pewne nurty politycznego myślenia wskazywały, że jest tu element tajemniczości, którego nie jesteśmy w stanie do końca zgłębić. W związku z tym, co wymusza taka konstatacja? To, żeby patrzeć, tak jak możemy patrzeć chociażby na Czechy, Słowację czy Węgry, patrzeć, co tam funkcjonuje dobrze, jakie tam rozwiązania prawne funkcjonują, czy chociażby w Estonii, bo to są wszystko państwa, które przeszły podobną drogę jak my, prawda? Gdzie kultura, gdzie powiedzmy etyka biznesu jest w miarę porównywalna według standardów powiedzmy tych bardzo zachodnich, gdzie etyka pracy no, jest mimo wszystko bardziej zbliżona słowacka do polskiej i odwrotnie, prawda, niż amerykańska do polskiej, prawda, bo amerykańska bliższa będzie kanadyjskiej i tak dalej, i tak dalej. Więc dlatego mówię, że implantologia to świetna rzecz, ale w stomatologii, natomiast w naukach społecznych, w tym także prawnych, w tym prawie obowiązującym, trzeba być tutaj dużo bardziej ostrożnym ze względu na te kwestie, o których pisał Monteskiusz. Bez wątpienia założenie, że na skutek własnej inicjatywy różne środowiska, które obradują, dywagują z dala od siebie. Weźmy biznes, prawników, organizacje społeczeństwa obywatelskiego, prawnicy akademiccy, tacy jak ja, czy politycy. To są wszystko środowiska zaangażowane na swój sposób w Proces gospodarczy regulowany przez normy prawne, prawda? Ale bardzo rzadko się zdarza, praktycznie na taką skalę nigdy, żeby te środowiska dyskutowały z sobą, wymieniały doświadczenia pod jednym dachem i wiedziały, że wymiana tych doświadczeń musi mieć konkluzywny charakter, musi do czegoś konkretnego prowadzić. Ja jestem przekonany, że to będzie unikalne doświadczenie, które zaprzeczy temu, że Polaków cechuje niski stopień zaufania, tym samym wzajemnego zaufania, niski stopień kapitału społecznego, że to wydarzenie bezwzględnie położy, co najmniej zakwestionuje tego typu przekonania. A z drugiej strony spójrzmy na to jako na szeroko rozumianą inicjatywę społeczeństwa obywatelskiego czy różnych środowisk tego społeczeństwa. Proszę mi wierzyć, tutaj żaden polityk nas nie inspirował, może nawet wręcz przeciwnie, prawda, bo w jakiś sposób my skłaniamy jako niezależne podmioty zatroskane o stan systemu prawa, zatroskane o poziom naszego rozwoju gospodarczego, zatroskane o stan państwa i skuteczność instytucji państwowych. I jako takie osoby szukamy przy otwartych kamerach, a nie za zamkniętymi drzwiami, tak jak w przypadku klasycznego lobbingu ma to miejsce. Przychodzimy do władzy publicznej, ale przede wszystkim także do społeczeństwa z paletą problemów, które zdiagnozowaliśmy i które chcemy wspólnie rozwiązywać, dając tą koncepcję no niejako autorską do sprawdzenia innym podmiotom.